Basieńko, na ekran. Jak staniesz przed, przed ekranem, o, to będziesz miała pół twarzy y, zasłonięte, tylko zasłonięte na ciemno, a jak staniesz z boku lewej lub prawej strony ekranu, będzie cię widać w całości. Także o to chodzi, żebyś widziała o tym. Witamy cię, Basiu. Co będzie tematem, powiedz? Czy już wiemy?
Nie wiem.
Nie wiem. Proszę Państwa, nie wiem, po prostu nie wiem. Barbara Zalewska, prosimy.
Witam wszystkich. Naprawdę nie wiem, co mam powiedzieć. Ja wróciłam z urlopu. Właściwie dopiero jestem w trakcie jeszcze kończenia urlopu. I tak jestem tak wyluzowana, że właściwie wszystkie tematy i żaden temat nie jest mi obcy. Jeśli chcecie, to przygotujcie sobie pytania. Jeśli ktoś chciałby zgłębić to, co chciałabym powiedzieć, ewentualnie jakieś swoje własne przemyślenia. Natomiast tak tutaj mówiąc o wolności, miałam ostatnio bardzo dużo doświadczeń, szczególnie w tym roku. Tak jakoś mi się potoczyło, bo postanowiłam już w ubiegłym roku zmienić trochę swoją, swój styl pracy, swoją, swoje działanie, w ogóle swoje życie. Nie to, że tam wchodzę w jakiś związek, ja tylko ciągle jestem osobą wolną i taką dyspozycyjną dla siebie. Tylko chodzi o to, że nabrałam więcej spokoju i więcej takiej rozwagi do życia. Wiekowo już powinnam to dawno zrobić, ale jakoś tak mi nie wychodzi. Natomiast moje doświadczenia, które miałam od początku roku, były tak dla mnie ważne i ważne dla innych, że chcę przekazać trochę takich ciekawych informacji swoich doświadczeń. Rzadko o tym mówię, co mnie dotyczy, z reguły mówię o tym, co dotyczy moich klientów, z którymi pracuję, ale mówię teraz, jestem bardzo, bardzo wyluzowana po urlopie, więc naprawdę temat jest trudny taki do ogarnięcia. Ale powiem, że to, co zauważyłam ostatnio, to ludzie czekają na... Największym błąd, błędem, jaki robimy w życiu, to to, że czekamy, czekamy, czekamy na to, że ktoś się zmieni, że coś się zmieni, że ktoś nam życie ułoży. Nie, to my jesteśmy właścicielami swojego życia i to my decydujemy, co się z nami dzieje. Czy jesteśmy wolni, czy niewolni. Andrzej tu bardzo dużo powiedział. Właściwie tak dał początek wszystkich moim przemyśleniom, które miałam tutaj przed chwilą. I jeśli chodzi o to słowo wolność, w czasach tego okresu, który przeżywaliśmy przez ostatnie dwa lata, to naprawdę to było bardzo trudne wyzwanie dla nas wszystkich, żeby zachować swoją wolność i nie poddać się tej fali bezsensów, absurdów i tak dalej. I nie poddać się tym, tym osobom, które uważają, że mają więcej rozumu od innych, a są też tak samo ludźmi, którzy też w którymś momencie będą unicestwieni i gdzieś tam pójdą albo w proch, albo w ziemię. Więc tutaj e, cały czas pilnuj, pilnujmy tego, żeby ta wolność, tak jak te wolne miasto Lwów, żebyśmy byli nie tylko wolni we Lwowie, ale byli, byli wolni w swoich sercach. Nie powinniśmy dla własnego dobra ulegać myślom innych. To jest trudne do ogarnięcia, bo myśl jest energią, która bardzo silnie wpływa nie tylko na nas samych, ale w ogóle na, w ogóle na wszystko, co się dzieje dookoła. I możemy nawet nie wiem, jak krystalicznie myśleć, ale jeżeli ktoś ma taką myśl zabójczą, dosłownie zabójczą, to może nas zwalić z nóg i do, naprawdę wykasować na różnych poziomach. Doprowadzić do bankructwa, do chorób, do zniszczenia, do zniszczenia związków i tak dalej. I to jest naprawdę bardzo ważne, żebyśmy dbali o to, żeby nie starać się, jeżeli czujemy coś takiego, szukać źródła. Nie pozwalać sobie na to, żeby to zostało gdzieś tak w naszych tylko głowach, myślach, w naszym ciele i żebyśmy w tym tkwili, bo im dłużej w tym tkwimy, to tym gorzej dla nas, tym więcej chorób w nas się pojawia. Jak ktoś zgłasza się do mnie na sesję i mówi, że ma już, nie wiem, tak z grubsza licząc to ze dwadzieścia chorób, to ja mówię, no to można kilka osób obdzielić takimi chorobami. Ale ta osoba już przez wiele, wiele lat nie była sobą, tak naprawdę nie była sobą. Ona ciągle ulegała innym. Ale są takie stwierdzenia, nikt nie będzie mi mówił, co ja mam robić, więc ludzie buntują się i nie słuchają innych. Bardzo często zagadujemy siebie poprzez mówienie, mówienie, mówienie w nieskończoność. Rozmowy telefoniczne niepotrzebne, nie jakieś konkretne rzeczy, nie jakieś e, e, treściwe rzeczy. Takie dzwonienie na przykład matka, córka czy matka, syn codziennie, albo dwa razy, albo trzy, albo cztery razy dziennie i pytanie, co, co się dzieje, to jest w ogóle absurd. To jest właśnie to niepotrzebne trwonienie energii, którą możemy wykorzystać naprawdę na bardzo wiele mądrych rzeczy. Przeczytanie książki, wysłuchanie wykładu, pomoc innym nawet bezinteresowna. Natomiast takie ble, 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 naprawdę to jest szkodliwe przede wszystkim dla nas, bo tego czasu my już nigdy nie odpracujemy. Ten czas jest jeden, jeden dla wszystkich, jeden w tym samym czasie, w którym my możemy coś zrobić produktywnego, marnujemy go na jakieś bzdety. Ja mówię, miałam ostatnio bardzo dużo doświadczeń, spotkałam bardzo fajnych ludzi, bardzo fajne sytuacje, w których byłam właśnie Na przykład byłam w Kolumbii, w której, o której marzyłam. Dla mnie to było tak niesamowite, pojechałam na żywioł, więc z grupą oczywiście, ale dla mnie to było takie doświadczenie, bo pierwszy raz w życiu doświadczyłam halucynacji. Oczywiście miałam otwarty umysł, nie pozwoliłam sobie na to, żeby wniknąć w te halucynacje, ale tak pomyślałam, ile osób zupełnie nieświadomie ulega halucynacjom, im się wydaje. Widziałam, jak wygląda wszechświat w tych halucynacjach, jak wygląda siatka, która nas otacza i tak dalej, ale to były dla mnie tylko doświadczenia. Natomiast ludzie po prostu jak w amoku wchodzą w tego typu procesy, w takie halucynacje e, grupowe, jakieś rodzinne, związkowe, ulegają temu i wydaje im się, że to jest prawda, że znajdą tu rozwiązanie, że ktoś za, nie, za nich rozwiąże problem. Więc były ze mną osoby, które już doświadczały rytuałów szamańskich. Chciałam w ogóle zobaczyć, jak szamanie pracują. Tacy prawdziwi, z pióropuszami, którzy machają grzechotkami, liśćmi, jakimiś tam ziołami i tak dalej. Więc doświadczyłam tego <laughs> raz i nigdy więcej. Po prostu jedna wielka komercja. Więc to już jakby przeszło w, naprawdę gdzieś do archiwum. Takie myślenie o tym, że to jest prawdziwe. Ale widziałam właśnie, jak ludzie próbowali w tych rytuałach odnaleźć swoje ja. Nie, to nie jest to. Po tych, po jak byliśmy w grupie, to właśnie uświadomiłam, że to my jesteśmy twórcami swojego życia, a nie jakiś szaman, który będzie nam coś dawał do picia e, i potem machał nad nami grzechotką. To nie jest to. To, to nie są te czasy. Świadomość nasza rozszerza się poprzez nasze właśnie e, takie myślenie o dobrych rzeczach, nie martwienie się, o niezamartwianie, o e, nieoczekiwanie, takie dbanie o innych w nadmiarze, a nie o siebie. Takie e, egoizm niezdrowy dla siebie. Więc e, jak najbardziej jestem daleka od tego. E, miałam też doświadczenia związane e, z, z żaglami. E, pojechałam właśnie z koleżanką, która jest tu na sali, jako osoba towarzysząca z dziećmi, które żeglowały. Ja widziałam te maluchy, jak ile ta dziewczyna, ta moja koleżanka, ile ona wkłada wysiłku w to, żeby te dzieci nauczyć nie tylko techniki, ale jak one mają do tego psychicznie podejść, jak one mają walczyć o siebie, jak one mają zdobywać sukcesy, nie na zasadzie rywalizacji, ale doświadczeń i myślenia o tym, jak, jak można swój poziom podnieść, obserwując innych. I ja widziałam te, nie wiem, ośmioletnie dzieciaki, które naprawdę siedziały w tym jeziorze w Włoszech i były po prostu po, po szyję albo po głowę umoczone w zimnej wodzie, bo to był kwiecień.
I one naprawdę przez cały dzień były w tych kombinezonach, woda z butów im wypływała i bardzo mocno cierpiały, ręce się trzęsły, ale one naprawdę na koniec dnia nie widać było po nich zmęczenia, nie było widać nie, takiego zniesmaczenia, że one sobie nie poradziły i tak dalej, bo właśnie ich opiekunka bardzo mocno dbała o ich stronę psychiczną, nie tylko fizyczną, ale też psychiczną. Ja byłam bardziej od gotowania. Natomiast miałam też doświadczenia związane też z podróżami po Polsce, w których poznawałam różnych ludzi, ludzi, którzy pokazują swoją wolność. Co mi się bardzo podobało. Ludzie, którzy mówią, bez względu na to, ile mam lat, mam prawo robić to, co chcę. Nie krzywdząc oczywiście innych. I to jest bardzo ważne. Więc bycie wolnym w obecnych, w obecnym czasie, kiedy jest taki duży nacisk polityczny, społeczny, jakiś ekonomiczny i tak dalej, to dla nas, ja wiem, że siedzą tu ludzie świadomi swojego życia, więc mówię takim językiem bardziej dla was, a nie dla kogoś, kto, komu muszę wyłożyć elementarz, bo i takie osoby też spotykam. Tylko właśnie dbajcie o to, starajcie się rozszerzać to, co jest waszym przywilejem bycia wolnym, ale też dawania wolności innym. Najpierw posłuchaj, nie, nie narzucaj się, bo to jest niedobre. Takie dbanie, widziałam <laughs> ludzi ostatnio, w ostatnim okresie, którzy za innych, na, za innych chcieliby myśleć, robić i tak dalej, a potem wyrastają kalekie dzieci, które nie potrafią nic ze sobą zrobić, nie potrafią się ogarnąć w życiu, a przecież to jest nasza przyszłość. My jesteśmy już w takim wieku, w którym powinniśmy zadbać o to, żeby właśnie to młode pokolenie, żeby przekazać młodemu pokoleniu wzorce z naszego dzieciństwa, wzorce jeszcze z czasów może nie tak bardzo górnolotnych, ale przynajmniej takich bardzo autentycznych, gdzie była, gdzie było kałuża z błotem, gdzie można było wpaść, wymyć się, pójść z brudnymi nogami do łóżka, spać i nikt za to głowy nie urywał. W tej chwili jest bardzo duży nacisk na taką powierzchowność, na taki blicht, a nie na to, żeby te wartości duchowe rozwijać. To jest naprawdę w dzisiejszych czasach powszechnie spotykane. Ja zawsze, kiedy mam możliwość zwrócenia uwagi na coś takiego i powiedzenie nie rób tego albo zastanów się, co robisz, no to po prostu robię. Nawet niech mnie za to, ktoś za to nie lubi i powie, że nie chce mieć ze mną do czynienia albo że nie pasuje mu, nie ma problemu, są inni, którym będę bardziej pasować. Chciałam też powiedzieć o tym, jak, o tej wolności, o tym, jak zabierana jest nam wolność przez właśnie myślenie innych osób w taki sposób negatywny, który chcą nam, chcą po prostu zawładnąć nami.
Więc sama miałam ostatnio doświadczenia, zginęła mi komórka teraz za granicą, więc jeden numer mam wyłączony jeszcze przez kilka dni, właściwie do jutra, bo już jutro, dzisiaj wracam do domu. Więc to było tak, też takie bardzo przykre, bo ludzie, którzy mają, którzy mogli do mnie zadzwonić albo dzwonili, nie mogli się po prostu połączyć. Na szczęście mam drugą, jak ktoś znał drugą komórkę, to mógł skorzystać. Natomiast to było takie bardzo przykre dla mnie, no ale taka energia poszła, żebym zobaczyła, jak to jest, jak ktoś nie ma pracy i nie ma kontaktów. No i takie, taka informacja, taka bardzo silna energia poszła. No i niestety e, przypłaciłam to tym, że straciłam komórkę. I z, kontakt, z kontaktami, i z, ze wszystkimi zdjęciami i tak dalej. Więc e, takie doświadczenia mam też na sobie, e, bo wiem, że ja nie robię żadnych zabezpieczeń, nie dbam o to, żeby, może e, pilnuję swojej czystości, tego, żeby e, w stosunku do ludzi być e, fair. Jeżeli nawet ktoś po jakichś, po dwóch latach do mnie pisze, że no nie pomogło, ja mówię, a co ta, mówię, nigdy, nigdy nie zostawiam takiego telefonu na pusto, tylko mówię, zobaczę, co ta osoba zrobiła dla siebie przez te dwa lata na przykład, e, że nic nie pomogło. No bo dwa lata to ludzie leczą się po dwadzieścia trzydzieści lat u lekarza i jakoś im nie pomaga. I ciągle się leczą i leczą i do końca życia mają się leczyć, bo taka jest struktura medycyny, żeby nie leczyć, nie wyleczyć, tylko leczyć, bo to nie jest w interesie medycyny. Natomiast zajmując się zdrowiem ludzi, staram się ogarnąć ten temat jak najszybciej, żeby jeżeli ktoś jest w, pos-, w potrzebie na już, to nie ma tak, że ja jestem czy zmęczona, czy nie mogę, zostawiam wszystko po prostu i zajmuję się takim człowiekiem. Ale są osoby, które po prostu chorują wiele, wiele, wiele lat, więc mogę je odłożyć na dzień czy dwa później, czy po urlopie wrócić. Natomiast to, co jeszcze odnośnie wolności, bo tu ten temat jest na tablicy, więc już staram się być taką zdyscyplinowaną i pilnować, żeby, skoro jest ten temat, to żeby coś na, te, na to powiedzieć. To wolnością naszą jest też dawanie sobie przywilejów, przywilejów bycia właśnie tak jak Andrzej mówił, zdrowym, szczęśliwym, nie marudzić, nie narzekać. I jak słyszę takie gadki wśród czy znajomych, czy osób, spotyka-, spo-, które spotykam i właśnie one mówią, że przez ileś tam czasu mają problemy, problemy. Ja mówię, no dobrze, ale to zacznijmy od tego, co zrobi, co ten człowiek zrobił dla siebie, żeby zlikwidować te problemy. Jakie jest działanie? Jak widzę, że nic się nie dzieje, że ta osoba tylko najchętniej to by ponarzekała, a ponieważ ja słyszę, jak ludzie myślą i słyszę, co jest po, w, po, w ich głowach, oprócz tego, co mówią, no to łatwiej mi to wszystko wyłapać i nie wdaję się w takie rozmowy, w których Te osoby próbują wkręcić mnie w kolejnego słuchacza, który będzie słuchał, żałował, litował się i e, pracował za nich. Więc tutaj jestem bardzo daleka. Tutaj jestem taka dość ostra, cięta na to, żeby jeżeli mam kogoś postawić na nogi albo pomóc, to naprawdę e, zrobię to rzetelnie, pod warunkiem, że ten ktoś jest gotowy na to albo tego ch- e, chce czy potrzebuje. Oczywiście do niektórych to się mówi pół godziny, do niektórych i trzy godziny. Trzeba, żeby przekonać, że dla ich dobra trzeba, warto się zmienić. I te jeszcze zmiany ludzi, te wpływanie na to, na oczekiwanie. Oczekiwanie, że ktoś, szczególnie w małżeństwach, w związkach tak jest, że druga strona się zmieni i takie wymuszanie. Teraz ja na, na urlopie byłam świadkiem takich sytuacji, w których jedna osoba na drugiej wymuszała e, pewne zachowania, bo, bo, tak, bo tak chce. No więc to jest po prostu absurd, totalny absurd. To z taką osobą to ja naprawdę nie byłabym nawet, nie wiem, trzech dni, <laughs> po trzech dniach już bym zrezygnowała z takiej osoby. E, natomiast e, tu już Andrzej mówił o, o tym, że dbajmy o tą taką krystaliczną aurę, podnośmy swój poziom. Czy to jest medytacja, czy to jest świadome myślenie, czy to jest spokój, przede wszystkim spokój. Ja przez ostatni okres miałam właśnie tą możliwość bycia spokojną, bo w Kolumbii na przykład jest bardzo spokojne życie. Tam nikt się do niczego nie śpieszy. Po prostu jest spokój. Jak wyjechałam właśnie na żagle, to koleżanka pracowała z dzieciakami, a ja spokojnie sprzątałam, gotowałam, czego nie doświadczam normalnie, jak jestem w domu. Na wyjeździe mogłam na to pozwolić, bo nie miałam innych obowiązków. Nawet wczoraj, jak byłam na, na tym najdłuższym moście, bo chciałam to zobaczyć, zobaczyć jaki, jaki efekt wizualny i, i taki w ogóle duchowy jest, będąc na tym moście w Czechach, no to też tam nigdzie się nie śpieszyliśmy, mimo że przyjechałam chyba tutaj koło północy, więc już ledwo dojechałam do Krakowa zmęczona. Natomiast ten spokój, który tam miałam, żeby nie, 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 nie zniszczyć tego, tego, no te, tych doznań, które mogłam tam mieć, to nie śpieszyłam się, już musimy lecieć, już je obiad, już trasa i tak dalej. Nie, bo trzeba wykorzystać te momenty, w których mamy możliwość osiągnięcia spokoju na to, żeby ten spokój mieć, bo ten spokój ładuje nas potem na następne dni, godziny, tygodnie, miesiące i te doświadczenia, które mamy, które takie są do, dosłownie jednorazowe. Tak jak widziałam ludzi, którzy właśnie na wieży widokowej w tym miejscu w Czechach kładli się na taką siatkę, która jest no po prostu siatką i trzeba było po tym chodzić, to widziałam, jakie są emocje ludzi, którzy próbowali wejść i, i ale do odważnych świat należy. Jedni patrzyli na drugich, mówią, no jak to być w tym miejscu i nie przejść, no to ryzykowali i naprawdę byli zadowoleni i zrobili sobie dobrą zabawę. I to jest właśnie, to są te momenty w życiu, z których trzeba czerpać siłę.
Takie doświadczenia dosłownie ułamków sekund, które dają nam taki power, ale to trzeba poczuć. To trzeba być, być, trzeba być świadomym tego, że jeżeli coś takiego poczujemy, to to zapamiętać, bo to wszystko się w nas zapisuje.